Ruch jest zdrowy dla ciała i głowy. Wiedzą o tym starsi i młodsi. Między innymi takie sportowe hasła towarzyszyły olimpiadzie w żarowskiej podstawówce. Dzień Sportu po raz pierwszy odbył się na nowym boisku lekkoatletycznym.
Dzisiaj chcę Wam życzyć, żeby odbyło się przede wszystkim bez kontuzji. A pamiętajcie, że każdy, kto wystartuje, choćby w jednej dyscyplinie, ten już zwycięży.
Były biegi, skok wzwyż i dal, przeciąganie liny i wiele innych sportowych konkurencji. A do sportowej rywalizacji młodych reprezentantów szkół zachęcał sam mistrz świata Paweł Fajdek.
Mam nadzieję, że wszyscy, którzy dzisiaj wezmą udział w tych zajęciach, w tych zawodach, będą zadowoleni z siebie. Obejdzie się bez kontuzji, bez przykrych wypadków, bez płaczu, bo pamiętajcie, sport jest po to, żeby nas bawić, cieszyć. Nie wolno tutaj się smucić. Są starsi, są młodsi, wszyscy będą się równie dobrze bawić. Co można jeszcze powiedzieć? Ja również zaczynałem tutaj w szkole podstawowej od trenowania z panią Jolantą, która będzie prowadzić zajęcia. Mam nadzieję, że kilku z was, kilkoro będzie miało ochotę i będzie przychodzić na te zajęcia, aby móc później w dorosłym życiu być zdrowym, żeby cieszyć się jak najdłużej swoim zdrowiem i, i dzielić się nim z innymi. Dziękuję.
We wtorek, trzydziestego września, na żarowskim boisku lekkoatletycznym nie zabrakło młodych zapaleńców sportowych. W końcu sport to zdrowie.
Ja pamiętam, jak myśmy to zaczynali, nie było takich warunków, rzucaliśmy gdzieś tam na łące, a teraz zobaczcie. Tutaj władze miasta postarały się, że mamy stadion lekkoatletyczny, niebawem będzie, niebawem będzie również basen, mamy rzutnię na dole, mamy piękne sale. Naprawdę, tylko chcieć coś robić. Także mam nadzieję, że znajdą się osoby, które będą chciały coś robić i dzisiaj Was zapraszam na rozmowę ze mną i będziemy, myślę, wspólnie osiągać wysokie cele.
Żarowskie szkoły ze sportem mają bardzo wiele wspólnego. Oprócz odpowiedniej bazy sportowej, tutaj w Żarowie, uczniowie mogą również korzystać ze sportowych zajęć, które realizowane są specjalnie z myślą o nich. Wśród nich jest Grand Prix Dolnego Śląska w lekkiej atletyce, Multisport, Umiem pływać i Mały Mistrz. W programie uczestniczą uczniowie wszystkich szkół z gminy Żarów.